O, cześć! Najwytrwalsze media w Polsce.
Na miejscu.
Miałem podobną kurtkę.
Możesz się chwalić, taką samą kurtkę jak premier.
Dobra, <laughs> A też miałem taką kurtkę. Czekaj,
Skąd on ma takie wyczesane ciuszki?
A widzisz, znienacka.
A niech ma.
Stać go.
On
się w Bytomiu. Jak jechałem, to weszli dwaj panowie kanarowie.
I co? Chcieli od niego bilet?
No łobuz nie miał biletu, ale immunitetem się zasłonił. No. Go puścili.
Co ty gadasz?
No poza tym ci politycy mogą jeździć za darmo.
No.
No tak.
No to wiesz, że oni mają tę publiczną za darmo.
No ale...
Pociągi też mają za
I podatków nie płacą.
Nisko też. Nie, nie wierzę.
Samoloty też.
Jesteśmy tutaj z grupy ACTAwisci Wrocław. Oczywiście zebraliśmy się tutaj po to, żeby się sprzeciwić kolejnemu projektowi, tak zwanemu INDECT. Jest to projekt, który przewiduje użycie kamer miejskich do bezpośredniej inwigilacji w nasze życie. Oczywiście też jesteśmy tutaj po to, żeby zaprotestować między innymi przeciwko ustawie, którą informacja na temat tej ustawy była napisana w ulotce. Ustawa ta dotyczy wolności zgromadzeń. Nasz prezydent po tym, co się wydarzyło <clears throat> na Marszu Niepodległości w Warszawie 11 listopada zeszłego roku zapowiedział i to, o ile mi dobrze wiadomo, ustawa ta była gotowa i tylko czekała na dany precedens i dowiedziałem się, bo mam źródła, że być może ten precedens był wywołany specjalnie, że mógłby on być sterowany, bo jak dokładnie, o ile mi wiadomo, z czego się dowiedziałem tutaj od dziennikarzy niektórych gazet, to projekt ten został ujawniony dokładnie 2 godziny po samej manifestacji w Warszawie, więc dla mnie to było dziwne. Nie dzieliłem się oficjalnie tymi informacjami, chciałem je zostawić na dzisiaj, bo informacje te są delikatne. Jeśli chodzi o to, no to zaraz ruszymy, czekamy, może jeszcze dojdą ludzie. Mam nadzieję, że tak. Ogólnie, no, jeszcze ktoś idzie, więc poczekamy jeszcze na nich i zaraz ruszymy. Więc...
I pamiętajcie, urodziliście się jako wolni ludzie, będziecie żyć jako wolni ludzie i umrzecie jako wolni ludzie. I nikt nie ma prawa odbierać waszej wolności i swobody wypowiedzi.
No tak poza tym on będzie prowadził. <laughs> No, tutaj mieliśmy uwagi od pana komendanta, że jak idziemy chodnikami, bo nie chcemy chyba robić tak. Otwieram to zgromadzenie, jest nas ponad 15, więc myślę, że możemy to zrobić.
35.
To jest silna grupa przeciw.
Przeciw inwigilacji oczywiście.
No i przeciw.
Czy już zapomniałeś?
Jak to wolność obiecali! Donald nie ma racji! Stop inwigilacji! Donald nie ma racji!
Wszędzie rozpoznawalne twarze. Będą nas szperali po forach internetowych, po portalach społecznościowych. Będą mogli, chociaż przepraszamy tutaj policję, ale to jest akurat dla policji wszystko.
Iż można to wprowadzać jako w kraju naszym pilotażowym, czyli w Polsce, tylko dlatego, że nasze społeczeństwo jest tak obojętne, że nic z tym nie zrobimy. I dlatego jesteśmy krajem pilotażowym dla tego projektu.
Po sukcesie naszej akcji plakatowej, która ukazała się w kilku niezależnych portalach, nie mówię tu o necie i takich innych, <laughs> bo one niezależne nie bywają czasami, ale dołączył do nas Białystok, dołączył do nas Szczecin, dołączył do nas Gdańsk, dołączył Kraków, więc myślę, że następna akcja, jaką przeprowadzimy, będzie o wiele bardziej szersza. Chociaż są też stowarzyszenia, które odmówiły nam współpracy, chociażby dlatego, że nie jesteśmy ogólnopolską akcją. Czy to fajne? To nie. Oskarżenie. Takie podsumowanie z naszej strony. Tutaj chłopak, kolega, za chwilę przedstawi, podsumuje wszystko to, co się działo. W formie trochę ironicznej, trochę śmiesznej <laughs> i trochę katolickiej.
Witam serdecznie wszystkich. Odmówimy teraz świecką.
Daj mi maskę.
Daj mi maskę.
Tak podnieś, podnieś, niekoniecznie.
Witam serdecznie. Odmówimy świecką litanię do czcigodnego Donalda Tuska. Odpowiadamy na nią, nic się nie stało.
My wszyscy tu zgromadzeni mamy nadzieję, iż ta świecka litania trafi do czcigodnego Donalda Tuska i obudzi jego refleksję. Do Tusku premierze, Tusku premierze, usłysz nasz, Tusku premierze, wysłuchaj nas. Afera stadionowa, nic się nie stało. Afera hazardowa, nic się nie stało. Afera stoczniowa,
Nic się nie stało!
Afera sopocka,
Nic się nie stało!
Afera Misiaka,
Nic się nie stało!
Afera refundacyjna,
Nic się nie stało!
Podpisanie akta,
Nic się nie stało!
Afera wałbrzyska,
Nic się nie stało!
Prywatyzacja szpitali,
Nic się nie stało!
Klęska budowy na autostradach,
Nic się nie stało!
Upolitycznienie wszelkich możliwych urzędów,
Nic się nie stało!
Podniesienie wieku emerytalnego
Nic się nie stało! Zostaw mu kij w dupie!
Nasza transmisja dobiega końca, a już wkrótce Krzyż Pański z premierem i jeszcze tylko godzinki z Platformą. Tymczasem żegnam się tradycyjnym do usłyszenia.
Nic się nie stało!
Pogratulujmy, jak widzieliście, syfu spowodowanego przez naszego premiera jest całkiem sporo. I co dziwne, nie jeden